Radioaktywne jądro demona. Dlaczego zabijało naukowców po zakończeniu wojny? Pamiętam ten stół, jakby stał przede mną teraz i małą szarą kulę na jego blacie, którą po wojnie należało odsunąć jak najdalej od ludzi, a jednak zostawiono ją tam, gdzie pracowały ręce i oczy, a nie zdalne mechanizmy. Byłem w pomieszczeniu jako obserwator, zbyt blisko, by mówić o bezpieczeństwie i zbyt dumny, by się cofnąć, kiedy wskazówka przyrządu zachowywała się jeszcze normalnie, a dopiero potem jej rytm zmienił się w nerwowy, ostrzegawczy trzask. Odruchowo spojrzałem na piersi i nie zobaczyłem dozymetru, więc w tej samej chwili zrozumiałem, że jeśli coś pójdzie źle, nikt nie będzie wiedział, ile w nas weszło. To nie miała być historia o laboratorium po wojnie, tylko o końcu wojny w jednym błysku. Bo rdzeń, który wtedy leżał na stole w Los Alamos, był przeznaczony dla trzeciej bomby, tej, której nie zdążono już zrzucić, gdy Japonia kapitulowała po Hiroshimie i Nagasaki. Rdzeń przywieziono do badań, bo w świecie, który zobaczył grzyb atomowy, każdy chciał znać granicę, przy której pluton przestaje być metalem, a staje się czymś, co oddaje energię w ułamku chwili, nie wybuchem jak na pustyni, lecz promieniowaniem, które przechodzi przez ciało bez pytania o nazwisko. Powiem wprost, w tamtych salach panowało przekonanie, że da się podejść do progu krytyczności jak do krawędzi stołu, spojrzeć w dół i w porę odsunąć stopę, a ten pogląd karmiła wojna, pośpiech i poczucie, że skoro potrafili zbudować broń, to potrafią też poskromić jej serce.
W praktyce oznaczało to doświadczenia, w których wokół rdzenia ustawiano materiały odbijające neutrony, bo każdy odbity neutron wracał jak echo, zwiększając szansę na reakcję łańcuchową. I wystarczał drobny ruch, by układ przeszedł z bezpiecznego w prawie nieodwracalny. Jeśli do końca uczciwie, najstraszniejsze jest to, że ta opowieść nie zaczyna się od tragedii, tylko od rutyny. Bo ludzie wchodzili do środka z notesem, nie z lękiem, a potem wychodzili z przekonaniem, że znów się udało. Za chwilę wrócę do szczegółu, który zmienia sens całej historii, bo pod koniec dowiesz się prawdy o tym, dlaczego w dniu, gdy rdzeń stanął na granicy, w pomieszczeniu nie było dozymetrów, choć powinny wisieć na każdym, kto przekraczał próg tej sali.
Po wojnie laboratorium nie ucichło, tylko zmieniło rytm, bo wciąż trzeba było sprawdzać, gdzie naprawdę leży granica krytyczności, a ta granica nie istniała na papierze, tylko w geometrii metalu i w tym, jak łatwo neutrony potrafią wrócić do rdzenia, gdy ktoś zbyt pewną ręką zbliży odbijacz.
Zespół znał podstawę. Pluton sam z siebie nie wybucha jak granat, lecz w odpowiednich warunkach potrafi wejść w stan, w którym rozszczepienia zaczynają się podtrzymywać, a wtedy nie potrzeba huku, żeby człowiek przegrał. Wystarczy krótka fala promieniowania, która wnika w tkanki szybciej, niż mózg zdąży nazwać zagrożenie. Dlatego prowadzono doświadczenia, w których zmieniano otoczenie rdzenia, dobierano materiały odbijające neutrony i obserwowano, jak wskazania przyrządów rosną, gdy układ zbliża się do punktu, po którym zaczyna się samonapędzająca reakcja. I właśnie w tej pracy narodziła się najgorsza pokusa. Przekonanie, że skoro można zatrzymać się o włos przed przepaścią, to można tam podchodzić codziennie. Wspominam ciszę tych prób, bo była bardziej niebezpieczna niż wybuchy na poligonie, a najgorsze było to, że ryzyko wyglądało jak zwykła czynność techniczna. Rdzeń na blacie, ręce nad nim, koledzy stojący w zasięgu, jakby to była lekcja, nie granica życia. Prawda jest taka, że w Los Alamos uczyło się ludzi nie tylko fizyki, lecz także odwagi źle rozumianej, bo kiedy doświadczony fizyk demonstrował, jak zbliżać odbijacz i jak kontrolować szczelinę, inni patrzyli i zapamiętywali ruch, a nie niebezpieczeństwo. I w ten sposób powstawał zwyczaj, który później nazwano drapaniem smoka, czyli świadomym zbliżaniem układu do stanu niemal krytycznego, aby zobaczyć, jak zachowa się rdzeń, zanim zrobi to na wojnie prawdziwa bomba.
Za moment pokażę, jak ta pozornie precyzyjna rutyna zaczęła wciągać ludzi coraz bliżej, bo im częściej wszystko kończyło się bez konsekwencji, tym łatwiej było uwierzyć, że katastrofa jest czymś, co przydarza się innym, a nie tym, którzy znają każdy dźwięk licznika i każdy milimetr szczeliny. dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w pomieszczeniu badań krytyczności Harry Daghlian pracował samotnie z tym samym plutonowym rdzeniem, układając wokół niego ciężkie bloczki z węglika wolframu, bo każdy dołożony element działał jak lustro dla neutronów i zawężał margines bezpieczeństwa do granicy, której nie da się zobaczyć ani usłyszeć, dopóki nie jest za późno. Na uboczu stał młody wartownik Robert Hemerly, kilka kroków od stołu, i właśnie ta zwyczajność obecności człowieka z zewnątrz w miejscu takiej pracy mówi dziś najwięcej o ówczesnej kulturze ryzyka, bo eksperyment nie przypominał sceny z poligonu, tylko mozolne dokładanie kolejnych warstw, które miały opisać, jak skutecznie materiał odbija cząstki wracające do rdzenia.
Kiedy konstrukcja rosła, wskazania przyrządów stawały się coraz bardziej nerwowe, a Daghlian próbował doprowadzić układ do stanu niemal krytycznego, tak blisko, by zebrać dane, ale jeszcze z kontrolą. I w tym miejscu wystarczył jeden błąd dłoni, jeden poślizg, jedna utrata chwytu na bloku ważącym kilka kilogramów, żeby całość przeszła przez próg. Ostatni klocek wymknął się i spadł w stronę rdzenia. W tej samej chwili pomieszczenie rozjaśnił krótki, błękitny błysk. Powietrze jakby stwardniało, a urządzenia zareagowały gwałtownie, bo układ stał się krytyczny i zaczął oddawać śmiertelną dawkę promieniowania, której nie zatrzymuje ani skóra, ani odruch cofnięcia.
Daghlian zareagował natychmiast, odrzucając bloczki jeden po drugim, aż reakcja wygasła.
I to była walka z czasem, w której wygrał tylko tyle, by przerwać proces, ale przegrał swoje ciało, bo przyjął dawkę ocenianą później na około pięćset dziesięć rentgenów, a Hämmerli stojący dalej dostał wielokrotnie mniej, lecz wystarczająco, by promieniowanie zostało z nim na lata. Daghlian trafił pod opiekę lekarzy, a jego stan pogarszał się zgodnie z logiką ostrej choroby popromiennej, nie w dramatycznych gestach, lecz w kolejnych odmowach organizmu, aż po dwudziestu pięciu dniach zmarł, pozostawiając po sobie najgorszy rodzaj dowodu, że ta praca nie zabijała tylko w wojnie, lecz także w ciszy laboratorium.
dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w tej samej enklawie tajemnicy, gdzie jeszcze niedawno układano ciężkie odbijacze wokół plutonu, Louis Slotin prowadził pokaz procedury, która w Los Alamos uchodziła za rutynę. Dla pewnych siebie, bo polegała na sprawdzaniu, jak blisko można podejść do stanu nadkrytycznego, zanim układ sam zacznie się podtrzymywać. Rdzeń leżał nieruchomo, a nad nim znalazły się dwie półkule z berylu działające jak skuteczny reflektor neutronów, przy czym cała kontrola sprowadzała się do szczeliny utrzymywanej nie aparaturą i nie blokadą, lecz płaskim ostrzem śrubokręta w dłoni człowieka, który wiedział, co robi i właśnie dlatego pozwalał sobie na więcej, niż powinno się wolno komukolwiek. Kiedy górna półkula opadała coraz niżej, wskazania rosły, a świadkowie widzieli tylko spokojny gest i napięcie skupione w palcach, aż narzędzie ześlizgnęło się na ułamek chwili. Beryl zamknął układ prawie całkowicie, a pomieszczenie na moment rozświetliło się chłodnym, niebieskawym blaskiem, jakby samo powietrze stało się przewodnikiem ostrzeżenia, którego nie da się cofnąć.
Slotin odruchowo poderwał osłonę, przerywając reakcję, lecz ta krótka chwila wystarczyła, by w jego ciele zostało to, czego nie widać od razu, a co zaczyna działać jak wyrok. Bo promieniowanie neutronowe nie zostawia śladu na skórze, tylko w szpiku i narządach, które nagle przestają nadążać za własną pracą.
Wkrótce pojawiły się gwałtowne objawy ostrej choroby popromiennej, a lekarze mogli jedynie łagodzić skutki, ponieważ nie istniała metoda odwrócenia szkody zadanej w sekundę i po dziewięciu dniach Slotin zmarł, podczas gdy osoby stojące w sali przyjęły mniejsze dawki, z których część przeżyła, ale niektóre przez lata mierzyły się z problemami zdrowotnymi, których nie da się jednoznacznie odseparować od tamtej chwili. W dokumentach zapisywano liczby i odległości, w rozmowach szeptem powtarzano, że rdzeń zachowuje się jak coś, co karze za pychę, i właśnie wtedy przylgnęło do niego miano jądra demona, nie jako znak nadprzyrodzonej siły, lecz jako ludzki skrót myślowy dla faktu, że ta sama bryła plutonu drugi raz doprowadziła do śmiertelnego napromienienia. Po tej śmierci procedury zmieniono, zaczęto naciskać na zdalne manipulatory i większy dystans, ale rdzeń pozostał w pamięci zespołu jak dowód, że nawet w miejscu, gdzie rozumiano fizykę lepiej niż gdziekolwiek indziej, o życiu decydował czasem drobiazg w dłoni.
Po drugim wypadku w Los Alamos przestało się mówić o odwadze, a zaczęło szeptać o odpowiedzialności, bo rdzeń, który miał być kolejnym ładunkiem wojennym, stał się dowodem, że granica krytyczności nie toleruje ludzkich przyzwyczajeń. Jednak nawet wtedy część zespołu próbowała zamknąć sprawę w ramie technicznej usterki, jakby śmierć dało się wytłumaczyć samym poślizgiem narzędzia. W praktyce dochodzenie opierało się na rekonstrukcjach, odległościach, szacunkach i zeznaniach, bo najprostszy dokument, który powinien istnieć po każdej pracy z materiałem rozszczepialnym, nie istniał wcale, a brak tej jednej rzeczy zamieniał precyzyjne zdarzenie w niepokojącą domyślność. Ludzie, którzy byli wtedy w sali, wspominali później, że po wszystkim panowała cisza trudniejsza niż krzyk licznika, bo każdy rozumiał, że nawet jeśli procedury zostaną poprawione, tego, co już weszło w organizm, nie da się wycofać. I dlatego najcięższym ciężarem nie była sama fizyka, lecz świadomość, że cała kontrola została oddana w ręce nawyku. Prawda jest taka, że w tamtych dniach wciąż działały mechanizmy wojennej tajemnicy, a wraz z nimi presja, by ograniczać liczbę śladów, które mogłyby krążyć poza laboratorium. Dlatego dozymetry filmowe, choć formalnie znane i używane, nie znalazły się przy wszystkich obecnych podczas doświadczeń, co później było opisywane jako naruszenie dyscypliny, a jednocześnie jako znak epoki, w której bezpieczeństwo przegrywało z pośpiechem i przekonaniem, że eksperci poradzą sobie bez papierowego dowodu.
Pod koniec poznajesz prawdę o tym, dlaczego w dniu, gdy rdzeń przeszedł przez próg, ludzie w pomieszczeniu nie mieli dozymetrów, ponieważ nie była to pojedyncza nieuwaga, lecz rezultat kultury pracy, w której większe znaczenie miała demonstracja kontroli niż jej rzeczywiste zabezpieczenie. A jednak mimo nowych zasad i dystansu w aktach pozostały luki, w pamięci pozostały twarze, a w nazwie jądra demona pozostało coś, czego nie potrafi wytłumaczyć żadna tabelka. Bo rdzeń nie miał woli, a mimo to dwa razy doprowadził ludzi do tego samego końca. I kiedy dziś ktoś pyta, czy było w tym przekleństwo, czy tylko błąd, zostaje jeszcze jedno pytanie, którego nikt nie lubi stawiać głośno, bo jeśli w miejscu, gdzie rozumiano atom, zabrakło dozymetru, to czego może zabraknąć następnym razem, kiedy człowiek znów uzna, że ma wszystko pod kontrolą?